Ostatnio w Sobieszowie można było wziąć udział w Nocy Świętojańskiej pod Chojnikiem. Jak widać, wiele osób z takiej możliwości skorzystało. Na każdego czekało tam coś ciekawego. Harmonogram imprezy pękał w szwach. Były pokazy mozaiki, rzeźby, haftu, ceramiki, witrażu, a także warsztaty m.in. zdobienia pierniczków, malowania magnesów i drewnianych zawieszek, wyplatania wianków świętojańskich, botaniczne tatuaże i bryloczki, czy kompozycje z suszonych roślin.
Jest tego sporo. Właśnie tak jak wspominałeś, od 12 już ruszyły warsztaty i prezentacje rękodzieła polsko-czeskiego, z których korzystają nie tylko dzieci, ale równie chętnie dorośli.
Przede wszystkim możemy zatrzymać się na ceramice, ulepić sobie coś z gliny. Możemy też zobaczyć, co można zrobić z nitek, czyli haft. To są warsztaty czeskie. Możemy też zatrzymać się i nożykiem sobie poprzecinać szkiełka, kolorowe szkiełka, zrobić sobie mozaikę.
My jesteśmy z grupy witrażowej Szklane Oko. Od 10 lat prowadzimy te warsztaty w Cieplicach i myślę, że ta 10-osobowa grupa zrobiła wystarczająco dużo, żeby móc pochwalić się swoimi osiągnięciami. Przyszła do nas na warsztaty młoda adeptka sztuki witrażowej, mozaikowej. Proszę zobaczyć, jak tnie szkiełka. Zaraz powstanie przepiękny plasterek na podstawkę.
Tutaj wyplatamy sobie wianki, pleciemy wianki z różnych roślin, takich dziko występujących. Mamy złocienie, te stokroty, mamy tutaj niebieskie chabry i generalnie jest to zajęcie trochę takie medytacyjne, <laughs> wymaga nieco czasu, żeby się skupić, usiąść i właśnie coś porobić takiego pięknego.
Każdy z warsztatów cieszył się dużym zainteresowaniem. Chętnych do twórczej pracy nie brakowało.
Dzieci są chętne na takie robienie rękodzieł i w ogóle na wyjście na zewnątrz, także jak najbardziej jesteśmy zainteresowane i zawsze korzystamy z takich typu eventów, także chętnie i częściej.
Bardzo lubię właśnie takie rzeczy.
Ja uwielbiam naturę i cały taki klimat kwiatowy i samo lato, to jest najlepsza pora roku. I więc uwielbiam. To jest świetny pomysł, naprawdę.
Dobrze się bawisz?
Bardzo. Dopiero przyjechałyśmy, ale zabawa przednia.
Funkcjonuje również jarmark świętojański z regionalnym rękodziełem i różnymi pysznościami.
Od 15:30 na naszej scenie pojawią się zespoły polskie i czeskie, muzyka rockowa, popowa, folkowa, etniczna, celtycka i irlandzka. To wszystko tutaj od 15:30.
Za nami zespoły Small Band, Folk Love, na scenie irlandzki zespół Gastamire, a przed nami jeszcze Kosy Band, no i gwiazda wieczoru Beltane.
Oprócz tego odbył się konkurs na najpiękniejszy kwiat paproci Nocy Świętojańskiej pod Chojnikiem.
Cały czas można do naszego namiotu organizacyjnego przynosić kwiaty paproci na nasz konkurs na najpiękniejszy przestrzenny kwiat paproci. O godzinie 19:30 odbędzie się wręczenie nagród, rozstrzygnięcie. Do 18:00 te kwiaty można cały czas nosić, przyjmujemy, już przybywają i dzieci przygotowują, dorośli, kwiatów coraz więcej, więc zachęcamy wszystkich.
I tu należy wyróżnić, że nie byłoby tej wyjątkowej imprezy, gdyby nie zaangażowanie pracowników Sobieszowskiego Muflona i wsparcia środków unijnych.
Atmosfera jest wspaniała, ale to dzięki między innymi temu, że organizator jest wspaniały. JCK, JCK Muflon, zawsze jak się bierze za przygotowanie jakiegoś wydarzenia kulturalnego, jest naprawdę super. Także gratuluję i dziękuję Wam za dzisiejszy dzień.
Zabawa trwała do późnych godzin wieczornych.